Czym jest męskość dla kobiety? To przede wszystkim odwaga i sprawczość własnego życia. Mężczyzna musi wiedzieć, dokąd idzie i z kim chce tam dojść. Musi umieć podejmować odważne decyzje, czasem trudne, ale ta pewność siebie u niego musi triumfować. Nawet jak popełnia błędy, musi stanąć z podniesioną głową i się przyznać do tego. Każdemu się zdarza, że coś się nie powiedzie, podzieje się nie zawsze od nas w zależny sposób, tak jakbyśmy chcieli. Musi być kompatybilny między tym, co on mówi, z tym, co on robi. Jeśli do czegoś się zobowiązuje, to zrobi wszystko, żeby dotrzymać danego słowa. Kobieta musi czuć się bezpiecznie w danej relacji, więc mężczyzna, który chodzi na coraz zieleńsze trawy, tak naprawdę to chyba boi się tych kobiet lub tak naprawdę nie jest w stanie zawrzeć głębokiej relacji z jedną kobietą, bo ta relacja się podlewa przez długi okres czasu, dba się o nią, bo kobiety otwierają się z czasem. Jak wiedzą, że na tym mężczyźnie można polegać, z nim to można przysłowiowe konie kraść, on zawsze, kiedy jest potrzebny, jest i zrobi wszystko, żeby nas ochronić i ewentualne potomstwo. Dlaczego tak jest, że coraz mniej tych męskich facetów chodzi po świecie? Dlatego, że myślę, że mężczyźni wycofali się z życia swoich synów lub coraz częściej to kobiety wychowują właśnie chłopców. Kobiecie trudno jest nauczyć męskich cech chłopca. On musi przynajmniej w swoim otoczeniu mieć jedną osobę, która dla niego stricte ma cechy męskie. Kobieta nie jest w stanie przekazać mu tej wiedzy, tylko niestety inny mężczyzna, który jest naprawdę męski. Może to być dziadek, może to być sąsiad, może być to ktoś, od kogo ten młody chłopiec będzie czerpał wiedzę. Kochani, przecież my czujemy taki niedosyt jako kobiety, że chciałybyśmy tych prawdziwych mężczyzn u swojego boku, a jest naprawdę z nimi coraz gorzej. Wszystkiego dobrego.